Hej, witajcie bardzo serdecznie na moim kanale i dzisiaj zapraszam Was na podsumowanie roku 2014. Jako pierwsze zacznę od włosów i tutaj pokażę Wam cztery produkty. Pierwszym z nich będzie to szampon z firmy Batiste, każdemu dobrze znany szampon. Z tego względu jest u mnie ulubieńcem, ponieważ on zostawia taki biały nalot, który moje odrosty, jakie mam, bierze i rozjaśnia i one wyglądają dość fajnie i estetycznie. Kolejną rzeczą będzie to oto ta maska z firmy Schwarzkopf. Ja ją zakupiłam przez przypadek chyba w lutym i bardzo często ona gościła w moich ulubieńcach. Jest bardzo fajna, ja ją wciąż używam, ale na przemian z innymi. Kolejną również tą maseczką będzie to również wszystkim znana maseczka z firmy Aussie. Jest to maseczka 3-minutowa, bardzo fajna maseczka, już za pierwszym razem, powiem Wam szczerze, zrobiła cuda na moich włosach, dlatego jest właśnie w tych ulubieńcach, bardzo fajnie działa i do tego przepięknie pachnie. Pachnie tak, jakbyśmy wyszli właśnie zaraz z salonu fryzjerskiego i to mi się w tym podoba. Kolejną rzeczą będzie to szampon do włosów. Również szampon, który powinniście znać. To jest mój ulubieniec, jest to szampon z firmy Balea ze sklepu dm, bez silikonów, jest to szampon do włosów normalnych i przetłuszczających się. Ja w lecie bez tego szamponu się nigdzie nie ruszam, ponieważ to jest szampon, który najlepiej właśnie myje moje włosy, chroni je i nie przetłuszcza już ich tak bardzo. I teraz przejdę do kolorówki. Pokażę Wam kilka rzeczy, które w ostatnim roku przypadły mi do gusta. Do gusta. Pierwszą z nich będzie to rzecz brudna, wybaczcie mi za to, ale bardzo fajna. I jest to gąbeczka z firmy Real Techniques, którą dostałam od Evelyn UK, za którą serdecznie gąbeczkę bardzo dziękuję, bo gąbka jest naprawdę fenomenalna. Ja wcześniej używałam jajeczka z dm, które też jest dobre, które również polecam, ale ta gąbka jest fajna, dlatego właśnie, że jest tutaj tak ścięta i ja nią uwielbiam nakładać podkłady. Teraz przejdę Wam do brwi i pokażę Wam z firmy Golden Rose. Jest to taki puder do właśnie brwi o kolorku 102. Trochę trudno się otwiera, ale ja zaraz się postaram. Taki oto kolorek, wydaje mi się, że on nie jest za ciemny ani za jasny i razem z tym pędzelkiem z firmy Hakuro H85 super fajnie się sprawują i moje rzęsy, brwi, przepraszam, mogę sobie wziąć i łatwo wymalować. Jeżeli chodzi o oczy, o cienie, to moim numerem 1 będzie to paletka z firmy Naked.
I jest to ta trójka. Bardzo piękne kolory, wszystkim znane. Znowu następna osobą będę, która je pokazuje. Kolory bardzo piękne, fajnie napigmentowane. Można nimi wyczarować bardzo piękne makijaże. No i wszystko w niej jest, co trzeba, dlatego jest w moich ulubieńcach. Teraz pokażę Wam aż trzy produkty do twarzy, podkłady. I będą to podkłady, jeden będzie z niższej półki cenowej, taki powiedzmy to drogeryjny, a dwa pozostałe zakupione w Douglasie. I pierwszym z nim faworyt w moich podkładach jest to rimmel Wake Me Up. Ja mam jeszcze jedno nowe opakowanie na przyszłość, więc jak się skończy, na pewno wrócę do niego. Bardzo fajny podkład, jasny, dobrze dobrany do mojej cery. I co mogę jeszcze o nim powiedzieć? Że zostawia takie fajne glow i to mi się w nim podoba. Kolejnym podkładem będzie to podkład z Yves Saint Laurent. On się nazywa Le Teint Touche Eclat. Wybaczcie, jeżeli źle wymawiam, nie znam francuskiego. Bardzo fajny podkład. Jest coś podobny właśnie do tego z rimmel Wake Me Up, ale on pachnie o wiele przyjemniej, jest bardzo fajny. Zostawia również takie glow, dlatego go polecam i dlatego był on również w moich ulubieńcach jest, bo aż mówię, aż mam trzy podkłady jak nigdy, nie mogłam się zdecydować na jeden, dlatego pokazuję Wam aż te trzy podkłady. I ostatni będzie również to podkład z Yves Saint Laurent. Ja robiłam jego recenzję. Jest to naprawdę super fajny podkład. Jest on taki matowo, jakby to nazwać, no jest taki trochę w matowy chodzący. Również jest dobrze dobrany jako kolor do mojej twarzy. Zostawia ją super taką nawilżoną. W dotyku ona jest taka, no ja nie wiem, co by się niej stało, czy jest po prostu mięciutka i zapach tego podkładu jest super, jestem w nim zakochana, jest on bardzo taki wodnisty, trzeba go dobrze potrząść przed użyciem, ale podkład jest super. Jedynym minusem to jest jego cena, bo kosztuje około 50 euro za 25 ml, ale jest naprawdę super, dlatego znalazł się w ulubieńcach 2014 roku. I teraz przejdę do szminek. Mam tutaj dwie szminki z P2, które również przypadły mi do gustu. Ja je nosiłam całe, powiedzmy to lato. I to są takie jakby szminko-błyszczyki, takie masełka, bardzo ładne kolory. Niestety, z tego co mi się wydaje, już ich nie ma w DM-ie. Ja właśnie mam te dwa kolory i są to kolory 020 Secret Letter oraz 040 Secret Affair. Bardzo fajne na wakacje.
I ostatnią rzeczą z kolorówki, dobrze mówię, jest to szminka z Celii. Pokazuję ją jedną, ponieważ ja mam ich aż 6. To są te szminki z Celii, te błyszczykopomadki, które również są super. One może nie utrzymują się nie wiadomo jak dużo na ustach, ale pięknie pachną, mają piękne kolory i bardzo ładnie wyglądają na ustach, więc czego chcieć więcej. Oraz one kosztują coś około 10 zł, więc cena jest również przystępna. I jako jedna z ostatnich rzeczy, które Wam pokażę, będą to lakiery do paznokci. I nie będą to wcale, jakby powiedzieć, moje ulubione kolory, ale ulubione marki lakierów. I pierwszą z nich będzie to Essence. Lakierki z Essence bardzo fajnie się utrzymują. Zostają długo na moich paznokciach, nie odpryskują, jedynie co to po kilku dniach biorą się i wycierają, ale ogólnie są super i są dość tanie. Kolejny lakierek, który polecam, a bardziej to firmę, są to lakiery z Barry M, które również długo się utrzymują, mają przepiękne kolory i nie odpryskują. I to samo się będzie dotyczyć do dwóch ostatnich, które Wam pokażę, czyli to lakiery z Catrice, są bardzo dobre, długo się utrzymują i nie odpryskują. I to samo tyczy się tych lakierów z Golden Rose, których mam z 10, ponad 10, które mają piękne kolory, długo się utrzymują, nie odpryskują i fajnie wyglądają. I już dochodzimy do końca i tutaj pokażę Wam perfumy moje ulubione. Pierwsze z nich to będą oto te perfumy z Tommy Hilfiger. I jest to zapach Tommy Girl. Ja tutaj mam buteleczkę 100 ml, jak widzicie zużycie jest duże, ale jeżeli się skończą, na pewno zakupię ponownie. I to są takie perfumy świeże, ale ja naprawdę ich używałam wiosna, lato, jesień, zima, nieważne, to jest zapach taki dla mnie całoroczny, ale świeży. I na samym końcu pokażę Wam mój ulubiony, najukochańszy zapach, jaki istnieje. O ile się nie mylę, pokazywałam również go w ulubieńcach 2013 roku i są to perfumy od Narciso Rodriguez i są to For Her, bardzo piękne, kobiece, taki bardzo kobiecy zapach. Wydaje się, że on jest może trochę ciężki, ale nie do końca. Może niektórym się nie spodobać. Ja w nim czuję konwalię, oczywiście, których tam nie mam. Ale to jest chyba mój taki najukochańszy, ulubiony zapach, który chyba będzie ze mną do końca życia. Czasami się ma takie właśnie zapachy, które się kocha i ten jest mój najukochańszy. A więc to było na tyle. To byli ulubieńcy roku 2014 roku. Napiszcie mi, jacy byli wasi ulubieńcy. I to było na tyle. Do zobaczenia. Cześć, pa!